Widzowie, bardzo często prosiliście mnie o Gdańsk w Hoju. No i Gosia postanowiła mi pomóc z Gdańskiem i zrobiła bardzo fajną modyfikację na Gdańsk do Hearts of Iron. Zapraszam was do oglądania. Zobaczymy, co uda się ugrać Gdańskowi. Zmieniliśmy troszeczkę tutaj losy świata, zmieniliśmy troszeczkę, że świat będzie troszeczkę inaczej wyglądał, żeby ciągle nie było tego samego. No i moi drodzy, zaczynamy. Mamy wolne miasto Gdańsk, które jest oczywiście tutaj zawsze niemieckie, tak? No i tutaj mamy małe drzewko, dzięki któremu będziemy mogli się w tym epizodzie pięknie pobawić. Za wolny Gdańsk, niemiecki marszałkowie, czemu walczymy tutaj? Zobaczmy, kto jest najsilniejszy. Wyposażenie piechoty, nabór do jednostek specjalnych. Gdańsk zawsze niemiecki, moi drodzy, tutaj jest cel. Tu mamy wieczny sojusz, rozbiór Polski, królowie Bałtyku, integracja przemysłowa, Gdańsk króluje na morzach i, moi drodzy, wilk morski. Tutaj mamy przemysły i tego typu rzeczy. Ja bym sobie zrobił wyposażenie piechoty, bo to mi da piętnaście tysięcy karabinów, ale zróbmy na razie nowe miejsca pracy. Tutaj oczywiście robimy cel teraz na nowe zespoły badawcze. Dostaniemy trzy nowe research sloty, żebyśmy byli w stanie nadgonić technologicznie, wiecie, resztę świata. Ty, bo ja dopiero teraz to zauważyłem, moi drodzy, że my mamy niemieckich demagogów. Mamy Heinza Guderiana, teoretyka Blitzkriegu mamy u siebie nawet. Nawet, nawet mamy nawet Mansteina. Mamy nawet Rommla, Schornera, Rundstedta. Ojej. A no i byczku, jak ci się film podoba, pamiętaj, żeby zostawić lajka. I pamiętajcie, że na Eneba kropka com trzy procent taniej z kodem K R L. Uuu. E, moi drodzy, jesteśmy takim dobrym sojusznikiem Niemców, że będziemy robić oleisty zapas i będziemy mieli siedemdziesiąt ropy w Gdańsku. Powietrzne giganty i gruby sprzęt. No to fajny cel. Gruby sprzęt. To jest definitywnie cel, który chcemy zrobić jako pierwszy, nie? Gruby sprzęt. No i moi drodzy, przygotowywujemy Gdańsk praktycznie do zrobienia tego drzewka środkowego. No bo zrobiliśmy sobie przemysły, czołgi i teraz idziemy po piętnaście tysięcy karabinów. Trzeba jednostek narekrutować, żeby jednak zrobić ten rozbiór Polski, tak? Wyobrażacie sobie Gdańsk robiący taką reformę? Nabór do jednostek specjalnych. Specjalne jednostki specjalne. pięćdziesiąt procent poborowych. No to ładnie. Polskę trzeba zjeść, jeżeli wolny Gdańsk ma istnieć. Gdańsk zawsze niemiecki. Rzesza Niemiecka gwarantuje wolne miasto Gdańsk, moi drodzy. Wieczny Sojusz zdobywa pełną władzę w Królewcu. Moi drodzy, Niemcy chcą skusić nas do sojuszu ze sobą i oddadzą nam Królewiec w zamian za przynależność po prostu do ich frakcji. Wiecie, o co chodzi? Że my razem w drużynie będziemy. Rozbiór Polski, moi drodzy. To czas rozebrać ten twór i ten kraj. I czas, moi drodzy, wysyłać ludzi do Brazylii. Po prostu moje jednostki Gdańska robią eksport populacji do Brazylii z Królewca aktualnie. A nie, Królewiec to mój kor jednak, okej. Mamy to, rozbiór Polski, moi drodzy. Czas rozebrać naród polski na kawałki. Jedna dywizja kawalerii stara się nam po prostu przeciwstawić teraz, ale nasze konie i nasze czołgi, zresztą nasze wszystko, powinno sobie tutaj poradzić z tą jedną dywizją kawalerii. Polacy wystraszeni też oczywiście, moi drodzy, tutaj, no jakby to powiedzieć, no są wystraszeni, tak? Mocno są wystraszeni.
No i myślałem, że będę potrzebować Niemiec do rozbioru Polski, ale z tego co widzę, to raczej my Polskę rozbierzemy sami. I spróbujemy użyć tutaj naszych dywizji pancernych, żeby przebić się przez Polskę. To są słabe dywizje początkowe, template'y. My nawet czołgów nie robimy w tym podejściu, by the way, nie? Zawołałbym Niemców tylko po to, żeby im dać Poznań, nie? Po rozbiorach Polski. Dobra, wiecie co? Ja bym sobie z Polską poradził, naprawdę. Ale wezmę Niemców tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym po prostu, żeby Niemcy dostały Poznań, nie? Z racji, że mamy zero manpowera aktualnie, moi drodzy, musimy dodatkową służbę powołać. Tutaj pełny pobór oczywiście wrzucić. I sobie troszkę poczekamy, no. Pomożemy Niemcom zająć Polskę. No i Polska upada. Witamy w Polsce. Podzieliliśmy się z Niemcami, tylko ten state brzydko wygląda. No ale nie można mieć wszystkiego, jak to mówią, tak? Królowie Bałtyku. Łotwa, Litwa i Estonia. Łotwa, Litwa, Estonia. Pyk, Natalinin. To widzę, bardziej nam się robi z tego niż Gdańsk taki Teutonic Order teraz. Moi drodzy, teraz będziemy robić integrację przemysłową naszych państw. Później zrobimy Gdańsk Króluje na morzach, Wilka Morskiego. Później dorobimy reszci celi. I może zaatakujemy Z S R R przed wojną z aliantami. Kurde, miało być inaczej, mieli komuniści wygrać, a wygrali Japończycy. W sensie, no nie Japończycy, komuniści. Państwo chińskie jest w aliantach. <laughs> Co jest? Czemu państwo chińskie dołączyło do aliantów i mają wojnę z Japonią? Nie, no to przepiękna sprawa, muszę powiedzieć. No i moi drodzy, stało się. Muszę ratować Niemcy w tej wojnie. Niemcy nie są w stanie pokonać Czechosłowacji. No to jest mój typowy sojusznik, tak? To możemy się z tym raczej zgodzić. Rumuni jeszcze dołączyli tutaj do sojuszu. No i po prostu sobie stanęliśmy. No co mogę powiedzieć? Po prostu sobie stoimy, nie? No i my jako po prostu dobry sojusznik gdański pomożemy Niemcom z Czechami, bo w tym odcinku trzeba uczynić naszego sojusznika potężnym, wiecie o co chodzi? Czyli Niemcy. Niemcy muszą być wielkie. To jest marzenie Gdańska. No i Czechosłowacja upada, okej. Ty, jeszcze Jugosławia jest w tej potyczce. Kurka wodna. Czekajcie. Tu cała armia rumuńska stoi. Ty, poczekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Jak ja bym tu wjechał... Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, weź ich zaatakuj, żeby ich pinować. Czekajcie. A nie, dobra. Nie przejedziemy się chyba, tak mi się wydaje. Dobra, no i Rumunię tutaj raczej takim zergiem dywizyjnym po prostu byle jakim rozjedziemy, nie? Dobra, jeszcze na Kiszyniów wejdźcie, chłopaki. Dobra, Rumunia upada, ale to oczywiście powinno pójść pod Niemcy. Ty, ale my tutaj od tyłu się wbiliśmy w Jugosławię. Pomożemy Niemcom się utrzymać, z tego co widzę. Przekażemy kontrolę Niemcom nad tymi terenami, bo to niemieckie powiedzmy. Proszę bardzo. Niemcy dostały kontrolę nad tymi terenami, to znaczy, że nie będziemy musieli ich garnizonować teraz i tracić karabinów maszynowych. Właśnie, dwadzieścia tysięcy na plus, to mogę sobie bez problemu robić pancerne dywizję. Specjalnie ustawiliśmy sobie Marcusa Jonesa i będziemy atakować linię Maginota, moi drodzy, tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym wyekspić szybko perka Saper i niszczyciel fortec, bo to by mi się przydało. Więc mój tutaj dowódca będzie atakował cały czas i po prostu wbijał sapera, bo saper się nabija, jak walczysz na przeprawie i na forcie. A tu są dwie rzeczy naraz, nie?
Widzowie, no, te, te, to był outstanding move Niemiec. Ukradli mi pół Polski. Outstanding move from Germany, nie? Nie, nie wierzę w to. Niemcy wypowiedziały wojnę Belgii i Holandii w momencie... W... O, a ja już mam perk do sapera i miałem przebijać Maginota. Nie no. Zobaczcie, niszczyciel fortec? Nie, nie wierzę, ja, ja, dos ja dostanę tutaj zaraz jakiegoś ataku. Nie, nie wierzę i po prostu Niemcy podbiją sobie Francję tako, a ja stałem tu dwadzieścia minut i wbijałem perka, nie? Nawet mój generał nie zdąży wrócić, a Francja upadnie. Nie. Dobra, mamy go i robimy teraz artylerię oblężniczą, tak? I atakujemy ten fort. Jeszcze fort atak nawet rypniemy. I zobaczcie, mimo dziesiątki fortu powinno nam się udać tutaj porobić Francuzów na tej linii. Właśnie o tym mówię. Dziesiątkę przebijamy sobie bez problemu. Pstryk i Maginot siadł. Wszystko by się udało, gdyby nie te Niemcy, nie? Wszystko by się udało. Dlaczego Włochy podpisały biały pokój z Gambią? Włochy mają wojnę z aliantami. Powstał Egipt, powstało wszystko. U K prawie jest czerwone. Junta się... Nie wiem, no ja nie, ja nie mam tutaj co, co, co innego do powiedzenia po prostu, nie? To jest nie do opisania. No i dobra, no rozgrommy tą Francję w końcu, okej? Niech się poddają dla wielkiego woj- wielkich sił pancernych gdańskich. Nasze żabojadki do, do tego lecą, do Dunkiereczki, ale tutaj nie pozwolę na Dunkierkę. Ty, wiecie co jest dziwne? Że Francja jeszcze nie skapitulowała. Przecież my im tu zrobiliśmy naprawdę jesień średniowiecza. Dziwi mnie to. Amerykańska mnie wzywa junta do wojny? Aha, bo ona jest w sojuszu ze mną i z Niemcami. No dobra, może być i tak, no. Ty, dziwi mnie się naprawdę, że Francja nie skapitulowała. O, żeby mieć konferencję pokojową, musi skapitulować konstytucyjne Stany Zjednoczone. A Niemcy już płyną do Ameryki, więc no, konstytucyjne Stany Zjednoczone raczej dosyć szybko e, tutaj uznają dominację Niemiec, nie? No i w sumie gdańskie jednostki zapewniają zwycięstwo teraz Amerykanom. Razem z Niemcami oczywiście. Pomagamy amerykańskiej juncie zwyciężyć w tym pojedynku. No i chyba to będzie pokój teraz, mi się wydaje. Ty, ale oni w Los Angeles mają stolicę. To ja nie chcę atakować tam, ja chcę atakować na Los Angeles. Jim Walker już leci ze swoją armią gdańską. Oj, to mi się podoba. Gdańska dominacja uratowała Europę? Znak zapytania. No i tak aktualnie klasuje i wygląda się, wygląda sobie Europa, jeżeli chodzi o dominację. No i moi drodzy, powiem wam tak, oddawajcie mi Białystok, zdrajcy, bo to nie mogę, nie mogę pozwolić na to, żeby po prostu Ruscy okupowali Polskę, bo to są oczywiście gdańskie terytoria, tak? Dobra, Ruscy zdenerwowani. Ruscy mają pakt o nieagresji z Niemcami. Nie, no nie wierzę, zaraz się załamę. Dlaczego oni mają pakt o nieagresji? Mieliśmy na nich ruszyć teraz. O, dobra. Wypowiadamy wojnę Mongolii. Wzywamy Niemcy. I czy Z S R R odpowie na wezwanie? No pewnie, że tak. Super. Gdyby nie moi widzowie, to, to bym już dawno był za aniołkami. Udało nam się. Połamiemy. Świetnie. I czy Iran, Afganistan dołączył do nas? Świetnie. Irak też. Wow, to będzie jeszcze drugi front. Wspaniale. Ruszamy na Z S R R, ale my nie chcemy dużo. Nie chcemy wcale dużo od Z S R R.
Z S R R rozłupać będzie dosyć prosto, no. Z taką armią i jeszcze z, z Niemcami po swojej stronie w czterdziestym roku, to Z S R R już będzie leżeć i kwiczeć, tylko żeby Niemcy po prostu doszli do takich samych wniosków jak ja, żeby po prostu iść przez siebie, nie? To będzie świetnie. Ale tu, o! Tu nawet okrążenie się udało zrobić. Ale to w sumie co to za achievement zrobienie okrążenia na singlu? W sumie w Ameryce się tym podniecają, no. Ej, powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie, jak robisz sobie dywizję pancerne, jest Speed pięć, czterdziesty pierwszy rok, ty masz komputer trzy tysiące dziewięćdziesiąt i dziewiątkę masz kartę graficzną, to nie jest żaden flex, a po prostu hoj ci nie, nie wytrzymuje, nie? To jest, powiem wam, to jest nawet achievement. Ja bym tak to nazwał. Po prostu mój smutek osiąga apogeum czasami. Trzeba uratować teraz te cztery dywizje yy, czołgów średnich, które walczą na attrition. To one zaraz się same w sumie uratują. Ale szarańcza ruska tutaj przyszła, kurde blade. Ale jajca. Dobra, zapomniałem jeszcze popchnąć tych dywizji do góry. Kolejne okrążenie. Kurde, powiem wam tak, że naprawdę bicie tutaj ruskich jest niezwykle przyjemne w tej grze. Naprawdę. Ty, to ja nawet nie wiedziałem, że to tak mocno ich rozszarpaliśmy tutaj. Wystarczyły dwa okrążenia i bot Związku Radzieckiego już nie wie, co się dzieje, okej. No bywa i tak, nie? Ty, a spróbujmy takie debilne okrążenie zrobić. W sensie spróbujmy zrobić tak. O, w sensie spróbujmy zrobić takie okrążenie. Zobaczymy, czy te siły pancerne po prostu dadzą sobie radę w ten sposób. Czy aż, aż tak uda nam się tutaj okrążyć bota? No to musi zostać jeszcze zmiażdżone, bo to trzyma dużo dywizji. Z tego, co widzę na froncie. Okej, ty, rzeczywiście moje dywizje jeszcze jadą. Okej. Ty, jadą, jadą, jadą chłopcy. Z S R R zostało rozbite praktycznie w pięć miesięcy. Dobra, tutaj kolejny kociołek. Ty, kurde, Ruscy nie powinni mieć wojska. Ile im wojska wybiliśmy? dwa miliony trzysta tysięcy. No to Ruscy już nie powinni mieć takiej armii. No i mają rzeczywiście kawalerię, nie? Nie mają stojącej armii, więc mają samą kawalerię. Zobaczymy, pojedziemy sobie stepami. A moje dywizje dalej pchają się przed siebie po prostu. Ty, w sumie zrobimy takie, takie coś, że spróbujemy połączyć front. O, połączyliśmy front Iranu i Niemiec tutaj, w tym miejscu. Więc chyba będzie okej, bo teraz jednostki będą mogły tak bezczelnie sobie przechodzić. I z tego co widzę, to już Niemcy idą. Ty, może jeszcze się na plecy wbijemy? Okej. Boże, i tak powinno wyglądać prawdziwe wolne miasto Gdańsk. Razem z Niemcami rozbijają Z S R R. Coś pięknego. Zobaczcie, moi drodzy. Wspaniale. Wycofujemy oczywiście moje wszystkie dywizje teraz. Japończycy przegrali wojnę komunistyczni. Czas pomóc Włochom trochę, moi drodzy. Dobra, świetnie. Jesteśmy przygotowani. Wypowiadamy oczywiście wojnę. Wołamy moich towarzyszy broni. Wszystkich. Świetnie. Zaczynamy tutaj dominację powietrzną nad kanałem La Manche, żeby pozbyć się brytyjskiej floty. I z tego co widzę, będzie nam szło bardzo dobrze, bo Ameryka prawdopodobnie będzie tutaj też kryła statkami, więc będzie ich raczej bejtowała. Wspaniale. Teraz wezmę naszą e, useless flotę, że tak powiem. <laughs> Wyślę ich na La Manche i po prostu spróbujemy zdesantować się samymi czołgami, nie? Wiecie, o co chodzi. Oj, chyba nie uzyskamy tutaj dominacji morskiej. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. siedemnaście procent dominacji mamy tylko morskiej. Nasza flota zniknęła. Nasza flota wyparowała na kanale La Manche. Można powiedzieć, że Frodo tym razem Nie dotrze do Birmingham, żeby zniszczyć pierścień. Niestety. Więc ja może rozpocznę budowę, moi drodzy, stoczni, bo inaczej, no jakby to powiedzieć, no Frodo nie dotrze, gdzie ma dotrzeć, no. Dobra, jednak moi bohaterzy z Calais. Ty, wylądujemy tu bez problemu. Tak, gdzie są Niemcy? Deutsche? Woher kommst du? Gdzie jesteście? Chodźcie wesprzeć swojego sojusznika gdańskiego w Anglii. Bo tu dziesięć dywizji pancernych robi sieczkę. Może tu Niemcy przyjdą jeszcze na pomoc. Ty, Niemcy nie chcą nam pomagać. Dobra, wyślemy tutaj czterdzieści osiem dywizji. Ty, ale z tego co widzę, nie no, dziesięć dywizji pancernych chyba rozjedzie całą Anglię. Dobra, moje dywizje już dojechały do Anglii, dopłynęły posiłki. Zajmujemy teraz Liverpool. No i do widzenia. Anglia wyeliminowana. Żeby była konferencja pokojowa, musimy jeszcze podbić. W sensie nie wiem kogo. Państwo chińskie, aha, dobra. To chociaż tyle, że Niemcy mają tutaj z nimi granicę. Nie no, mam nadzieję, że Niemcy tutaj przyjdą zaraz. Nie wiem, w sensie próbuję od parunastu minut. Co tu się dzieje w ogóle z tą grą? Dobra, zobaczcie. Wchodzę na Gdańsk i biorę autosave'a. pierwszy luty czterdziesty drugi rok, nie? Gdański autosave, gdzie podbiliśmy Anglię, Niemcy kontrolują większość świata i tak dalej. I klikamy rozpocznij, nie? Odpuszczam grę i leci sobie powoli czas, tak? Wybieram, wybiorę sobie gości, żeby tutaj przyszli, moich pancernych, co nie? drugi luty. Republika Dom... No i znowu mi wywaliło grę w powietrze. Nie, ja w to nie wierzę. Dobra, nazwiemy ten save. Proszę, nie wybuchaj już. Okej. Zobaczymy, co teraz będzie. Boże, czy drugi luty? Czy, czy wybuchnie? Kurde! Nie wiem, dlaczego tak się dzieje się. Autentycznie. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, zaanektowałem wszystko tymi Niemcami, co można było. Czy one teraz... Jest! Może nie wywali crasha. Moi drodzy, udało mi się chyba uniknąć crasha. Po prostu Niemcy musiały wszystko zaanektować. I gra chodzi jak złoto, nie? Więc wydaje mi się to w porządku. No i ym, po prostu dla formalności wydaje mi się, że trzeba zniszczyć frakcję włoską. No tragedia, no ja już wysyłałem jednostki, wojsko do Chin, no ale nie dało się tego dziadostwa podbić, że tak powiem. Z S R R chce rząd tymczasowy. Ty, zobaczmy, zróbmy. Wow! Stworzyliśmy Gdański Z S R R. Świetnie, mogę jeszcze coś? Litwa, Łotwa, Estonia. Polski nie, zdąży, nie zrobimy rządu kolaboracyjnego, ale te marionetki są ogólnie O P, nie? Bo one mają drzewka i tak dalej. Zobaczymy. Podbój Istrii stał się uzasadniony dla nas. Czy to będzie tak, jak mi się wydaje? Kur... No nie, no to jest niemożliwe, w sensie coś jest nie tak definitywnie, nie? Naprawdę. To jest coś nie, coś jest nie tak, no. Coś jest definitywnie nie tak w tym modzie.